Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem SUV IŻ-14 jest symbolem niewykorzystanego potencjału Sowieckiego Sojuzu. Materiał z 3 marca 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Bogata historia radzieckiego przemysłu samochodowego pełna jest niespełnionych nadziei i zapomnianych projektów. SUV IŻ-14 jest jednym z takich pojazdów. Został opracowany w fabryce w Iżewsku pod koniec lat 70. i wydawało się wówczas, że ten pojazd z napędem na wszystkie koła zmieni pojęcie o możliwościach terenowych i niezawodności. Do względu nie jest zbyt estetyczny, ale jest mocny i wytrzymały. To prawdziwy bohater radzieckich dróg. Niestety marzenie projektantów nie miały się spełnić. Model pozostał w pojedynczych egzemplarzach, choć mógł śmiało konkurować z uznanymi liderami offroadingu. Historia stworzenia. Historia IŻ-14 rozpoczęła się w 1972 roku w murach Iżewskiej Fabryki Samochodów. Dyrektor zakładu, patrząc na mapę Sowieckiego Sojuza z jej bolesnymi przestrzeniami i bezdrożami, postanowił sobie za cel stworzenia SUV-a dla ludu. Nie na parady, ale do codziennego użytku. Schemat SUV-a IŻ-14. Nikołaj Ślesarenko, główny projektant projektu, był wielkim entuzjastą. Zebrał zespół tych samych fanów, młodych inżynierów, którzy marzyli o maszynie zdolnej pokonać każdą przeszkodę. Kłócili się godzinami przy deskach kreslarskich, zapominając o lunchu. Pomysł był śmiały, stworzyć SUV lepszy od GAZ-69, ale jednocześnie tak komfortowy jak samochód osobowy. Już w 1975 roku pierwsze prototypy ugniatały błoto podczas testów. Samochód nie był oszczędzany, przemierzał bagna, wąwozy i piasek. Wspinał się po zboczach, na których inne modele zawodziły. Po takich testach inspektorzy wojskowi z aprobatą klepali maskę, cudzysłów, trudno draniu. Charakterystyka techniczna i cechy konstrukcyjne. Można by godzinami patrzeć na IŻ-14, kompaktowy, wytrzymały facet z imponującym prześwitem 300 mm. Przy długości zaledwie 3750 mm z łatwością przeciskał się tam, gdzie grzęzły bardziej wytrzymałe samochody.
Sercem SUV-a jest przeprojektowany silnik Moskwicza UZAM 412 o pojemności 1,5 litra. Inżynierowie dokonali w nim cudów, dodając mu mocy do 75 koni mechanicznych i ucząc go pracować nawet przy silnym mrozie. Główną cechą było niezależne zawieszenie wszystkich kół, niespotykany luksus w radzieckich SUV-ach. Podczas pokonywania dziur w jezdni pasażerowie nie byli wyrzucani w górę ani aż do sufitu. Skrzynia biegów została zaprojektowana z rozwagą. Można było korzystać ze stałego napędu na cztery koła lub w razie potrzeby podłączyć przednią oś, a nadwozie wzmocniona stal z dodatkiem aluminium i modułowa konstrukcja. Zmiana typu nadwozia była możliwa w ciągu zaledwie kilku godzin. Innowacyjne rozwiązania i zalety modelu. IŻ-14 okazał się sprytnym samochodem. Mechanizmy różnicowe blokowały się same, gdyż tylko koło zaczynało się ślizgać, nie trzeba było pociągać za żadne dźwignie. Nawet głębokie brody nie stanowiły problemu. Elektronika była ukryta w szczelnych obudowach, a samochód bez problemu pokonywał strumienie o głębokości do 70 cm i jak oszczędnie spalał, tylko 8-9 litrów na setkę na drogach gruntowych. Właściciele Niwy mogliby pozazdrościć. W środku wszystko było przemyślane, fotele nie bolały od 4 liter chyba. Wygłaszone tłumiło ryk silnika, a ogrzewanie nagrzewało tak mocno, że można było jeździć w koszulce nawet w syberyjskie mrozy. Prawdziwy samochód terenowy z komfortem samochodu osobowego. Dlaczego IŻ-14 nie trafiło do produkcji seryjnej? Był to nietypowy samochód, który nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej ze względu na szereg czynników i aspektów. Ponadto w Sowieckim Sojuzie w tamtym czasie priorytetowo traktowano inne modele, łatwiejsze w produkcji i utrzymaniu, siły ekonomiczne.
Głównym zabójcą IŻ-14 była gospodarka. Pod koniec lat 70. kraj zaciskał pasa, a nowy projekt wymagał horrendalnych jak na tamte czasy inwestycji. Modernizacja warsztatów kosztowałaby miliony rubli. Planiści marszczyli czoło nad obliczeniami. Koszt maszyny był zbyt wysoki, cudzysłów, taniej byłoby założyć spółdzielnię produkującą filcowe buty, zażartował Gosplan. A petrodolary skierowano nie do przemysłu samochodowego, a na wielkie projekty budowlane i zakup zagranicznej żywności. SUV znalazł się na końcu długiej listy priorytetów. Aspekty polityczne. Polityka również odegrała rolę. IŻ-14 znalazł się w centrum intryg resortowych. AwtoWAZ rozpoczął produkcję Niwy, a pojawienie się konkurenta o lepszych parametrach nie mieściło się w planach giganta motoryzacyjnego. Wpływowi ludzie z Togliatti szepnęli odpowiednim osobom w ministerstwie, cudzysłów, po co nam dwa podobne modele? Co więcej, zakład w Iżewsku był postrzegany przede wszystkim jako przedsiębiorstwo obronne, a produkcja cywilna zawsze pozostawała na drugim miejscu. Ograniczenia techniczne. Niestety ambicje konstruktorów zostały zniweczone przez zacofanie technologiczne. Niektóre egzemplarze IŻ-14 wymagały precyzji, której radzieckie obrabiarki po prostu nie były w stanie zapewnić. Automatyczny system blokady mechanizmu różnicowego okazał się szczególnie kapryśny. Działał normalnie jedynie na prototypach składanych ręcznie. Aluminiowe części nadwozia również przyprawiały o ból głowy. Technologia ich produkcji była kiepska, a kupowanie sprzętu za granicą w tamtych latach uważano niemal za zdradę. Konkurencja z innymi radzieckimi suwami. W tamtych latach Niwa królowała już na rynku suwów. Ludzie ją uwielbiali, kolejki do niej ciągnęły się latami. UAZ 469 mocno zakorzenił się w armii i gospodarce narodowej. Gdzie tu miejsce dla kolejnego gracza? IŻ-14 znalazł się między dwoma ostrzami, zbyt drogi dla cywilów i zbyt mało brutalny dla wojska.
Jak mawiali w Iżewsku, cudzysłów, próbowali usiąść na dwóch krzesłach, wpadli między nie, ale cudzysłów Niwa i UAZ, uwolniwszy się od potencjalnego konkurenta, z powodzeniem przetrwały do dziś. Dziedzictwo projektu IŻ-14, co zapożyczono do innych modeli. Choć sam IŻ-14 popadł w zapomnienie, jego idee przeniosły się na inne modele. System blokady mechanizmu różnicowego, udoskonalony przez inżynierów z Iżewska, pojawił się w później wersjach eksportowych Niwy. Rozwiązania dotyczące uszczelnienia instalacji elektrycznych przeniesiono do wojskowych UAZ-ów. Nawet ergonomia fotela kierowcy znalazła kontynuację w późniejszych modelach cudzysłów Moskwicza. Główny projektant Slesarenko często narzekał, przeglądając magazyny motoryzacyjne, cudzysłów, patrzcie, znowu ukradli nasz pomysł, ale w głębi duszy był dumny. Oznaczało to, że praca nie poszła na marne. Mówią, że kiedy obcokrajowcy w latach 90. zobaczyli zachowany prototyp IŻ-14, kręcili głowami ze zdziwienia. Cudzysłów, czy to naprawdę rozwój z lat 70.? Nie wierzymy. Znaczenie IŻ-14 w kontekście historii radzieckiego przemysłu samochodowego. Historia IŻ-14 to nie tylko historia samochodu, który nigdy nie powstał. To historia straconych szans dla radzieckiego przemysłu samochodowego. Ten SUV mógł stać się prawdziwym przełomem, konkurując z zagranicznymi odpowiednikami nie tylko pod względem możliwości terenowych, ale także komfortu. Dziś pamiętają o tym tylko historycy motoryzacji i starzy inżynierowie. Szkoda, gdyby IŻ-14 trafił do produkcji, rosyjski przemysł samochodowy mógłby pójść zupełnie inną drogą. IŻ-14 w muzeum. Kto wie, może nie Niwa, ale SUV Iżewsk stałby się symbolem rosyjskiego offroadingu. Jednak nawet bez oficjalnego powstania IŻ-14 odcisnął piętno na genach innych samochodów. Ciekawostki o IŻ-14. Podczas testów IZH-14 raz wyciągnął zablokowanego GAZ-66, co wywołało owację na stojąco ze strony obserwatorów wojskowych. Land Rover WAZ 2121 i IŻ-14.
Jeden z prototypów wyposażono w pływające pontony i pomyślnie przetransportowano na drugą stronę Kamy. W zakładzie krąży legenda, że Breżniew, widząc zdjęcia IŻ-14, zainteresował się maszyną myśliwską. Nie udało się jednak przekazać sekretarzowi generalnemu. Projekt został zamknięty. Do dziś przetrwał tylko jeden egzemplarz, starannie przechowywany w fabryce. Podobno uruchamia się po półobrocie, nawet po pół wieku. A więc to by było wszystko. Dziękuję za uwagę, żegnam się i do zo.